W pamięci o bohaterach naszego narodu. Tych, którzy przez dziesiątki lat byli wymazywani z naszej polskiej pamięci. Witam Was wszystkich serdecznie i dziękuję za to, że choć nielicznie, ale jesteśmy obecni. By dziękować Bogu za tych, którzy nie bali się poświęcić tego, co najcenniejsze, swojego życia, za to byśmy my dziś, tu i teraz mogli żyć w wolnym kraju. Wspominamy dziś żołnierzy wyklętych. Kim oni byli? Kto ich wyklął? A dlaczego my ich wspominamy? Żołnierze wyklęci to określenie żołnierzy podziemia niepodległościowego i antykomunistycznego, stawiających opór próbie sowietyzacji Polski i podporządkowania jej Związkowi Radzieckiemu w latach 40. XX wieku. Wielu mówi i słusznie, że lepiej byłoby nazwać ich niezłomnymi, bo przecież to wróg ich wyklął, a nie naród. Ponieważ jednak określenie żołnierze wyklęci weszło do języka potocznego, przy nim pozostajemy. Tego określenia jako tytułu swej książki użył Jerzy Śląski w 1996 roku. Taki sam tytuł nosi piosenka Leszka Czajkowskiego. Tak też nazywa ich ustawa z dnia 3 lutego 2011 roku o ustanowieniu Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych, której treść jest następująca. W hołdzie żołnierzom wyklętym, bohaterom antykomunistycznego podziemia, którzy w obronie niepodległego bytu państwa polskiego, walcząc o prawo do samostanowienia i urzeczywistniania dążeń demokratycznych społeczeństwa polskiego, z bronią w ręku, jak i w inny sposób przeciwstawiali się sowieckiej agresji i narzuconemu siłą reżimowi komunistycznemu. Projekt tej ustawy wniósł do Sejmu świętej pamięci prezydent Lech Kaczyński miesiąc przed katastrofą smoleńską. To był prezydent, który przywracając pamięć historyczną, przywracał Polakom narodową godność i tożsamość. Czas żołnierzy wyklętych to okres od 1944 roku do 1963 roku. Wtedy zamordowano ostatniego żołnierza Józefa Fronczaka, pseudonim Lalek.
Według wstępnych obliczeń w walce o suwerenną Polskę zginęło około 10 tysięcy żołnierzy. 79 tysięcy aresztowano, a 5 tysięcy skazano na karę śmierci, z czego połowę wyroków wykonano. Dane te są prowizoryczne i można znaleźć w różnych źródłach różne liczby, ponieważ wiele dokumentów jest niekompletnych albo zniszczonych. Przez całe bowiem lata sprawa ta była okryta całkowitą tajemnicą. Nie czas i miejsce na bardzo długi historyczny wykład. Myślę, że najpierw niech przemówią sami żołnierze wyklęci. Generał Leopold Okulicki Niedźwiadek w ostatnim rozkazie pisał: wojna się nie skończyła. Nigdy nie zgodzimy się na inne życie, jak tylko w całkowicie suwerennym, niepodległym i sprawiedliwie rządzonym państwie polskim. Daję wam ostatni rozkaz. Dalszą swą pracę i działalność prowadźcie w duchu odzyskania pełnej niepodległości państwa. Jaka była ówczesna sytuacja? Tak czytamy o niej. Rok 1945 był dla mieszkańców Europy Zachodniej rokiem zwycięstwa. Euforia była tak wielka, że nie dostrzegano, być może nie chciano dostrzec, iż dla wschodniej części kontynentu ten sam rok 1945 był rokiem klęski. Po 6 latach wojny, która Europę Wschodnią dotknęła dużo bardziej niż zachodnią, jedna okupacja została zamieniona na drugą. Zniknęło Gestapo, ale pojawiło się NKWD. Zniknęło SS, ale pojawiła się Armia Czerwona. Zniknęło SD, a pojawił się sierp. Hitlera zastąpił Stalin. W Polsce nowy okupant z marszu przystąpił do brutalnej pacyfikacji. Przy całkowitej obojętności sojuszników zachodnich Polacy zostali wzięci w żelazne sowieckie kleszcze. Znowu, tak jak w 1940 roku w Katyniu, polskim oficerom strzelano w tył głowy. Znowu na wschód pojechały wagony bydlęce, wypełnione polskimi patriotami. Bezwzględne represje spadały na Kościół i resztki ziemiaństwa. Dławiono wszelkie przejawy wolnej myśli. Na potrzeby nowego okupanta zaadaptowano obozy w Auschwitz i w Majdanku. Na zamku w Lublinie wykonywano wyroki śmierci na żołnierzach Armii Krajowej. W rejonie Augustowa bolszewicy przeprowadzili wielką obławę, w wyniku której zamordowanych zostało co najmniej 600 osób. W 1947 roku zostały sfałszowane wybory. Przez 5 lat okupacji niemieckiej nie zginęło